No kurwa, przecież ja jestem taką pepegą.
Nie no, dobrze było.
Nie było dobrze.
Pa, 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 pa.
O kurde, z mida.
O kurwa, już mida nas.
Nie.
A ja wiesz, czego nie mam?
Honoru.
Skilla. Miałam na myśli skilla.
Bóg stworzył Odysia. Powiedział, ja pierdolę.
Chęci ludzi.
O kurwa, zabiłam go przez smoka. Uuu, dwóch
O, co się stało?
What? O kurwa.
Gondor.
Aj.
Aj.
Uuu. Wystawi główkę. Czubek główki ci wystawi.
Oj.
Pięknie, nie ma już nie ma już
o, Nie ma już.
Tyle, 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 Leć!
Wróć do nas, wróć do nas, Kreskaa, wróć.
Ale była w transie, kurwa.
Uhu.
Szkoda.
Dawaj blisko.
Ja pierdolę, jaki fart.
Nice.
Jeszcze go
Jeszcze za-
Ale się zestresowałem.
Zestrałeś.
Zestrałem się prawie, bo siedzę w dymach. My jesteśmy w czwórkę, on jeden, a ja czuję kosy na plecach, ty.
Też myślałem, że ta opowieść się inaczej skończy.
No pierdolę ci, Krzysztof!
Takim zawahaniem to mówiłeś, że-
Ja tu zginę chyba, nie?
Módlmy się, żebym chociaż postawił pakę.
Push, push, one B. Tunnel check. Defuse.
Ja idę w tunel. Gdzie on jest?
Już nie ma.
Po wszystkim, już jest okej.
A.
Kreskaa ogarnęła.
Dwóch na szorcie.
Ja pierdolę. Co było?
Jeszcze jeden z sajtu chyba.
Cii, tu jest.
E, w rogu.
Rzuć molo. Sz- No, na tunel, szybko. Kurwa, za wysoko.
Od mida idzie.
Trochę trzeba cię...
Jakie żółwie, kuźwa, pieprzone.
O Boże.
Nice.
O kurwa.
Pierwsza kulka i leżysz. Za trzy, dwa, jeden. Aj.
Obity tamten jest.
No, z kosą na niego. No fear.
Gdzie jest, kurwa?
W smoku siedzi.
Nice.
Mówiłem.
A jeszcze dobił.
Zabity.
Amazing.
A pierdolę, no nie, no mu to wychodzi łatwo jakoś.
City.
C T, C T?
Tak.
Jeszcze człowiek tam kurwa.
Yeah.
Ja pierdolę, co?
My to dużo potrafimy razem przypadki.
To właśnie
Uzupełniacie się.
Grunt to dobry podział obowiązków. Tak w grze, jak i w życiu.
Do, ja mam siedemdziesiąt siedem zadanych obrażeń, ty tysiąc sto.
A W P wziął.
<laughs> Kreskaa. Dzięki.
Siedem. O.
Ja pierdolę, ale wylewu dostaję. <laughs> Kurwa.
Leci flash?
O
O,
On już jest na blisko już.
Przepraszam.
No i...
co to było?
Przepraszam.
Nipę! Jest! Tak, bo na mapę widziałem.
Kurwa.
O jest.
Ja pierdolę, Jakub.
Aj.
Kurwa, jeszcze się drugi pokazał. Jebany.
Wow. O kurwa. My jesteśmy terroryści, nie?
My jesteśmy z City. Brawo, fajnie, że czwórkę, ale mamy dwunastą rundę, a ty się pytasz, czy my jesteśmy City czy Terror, kurwa.